Cześć, witam w regularnych lekcjach matematyki. Dzisiaj pogadamy sobie o wartości bezwzględnej, zdefiniujemy sobie ją oraz rozwiążemy kilka łatwych przykładów obliczeniowych. Bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Wartość bezwzględną zaznaczamy sobie w takich oto pionowych kreskach. I co to oznacza? No, wartość bezwzględna wyrzuca nam wartość a, jeżeli wartość pod wartością bezwzględną jest większa bądź równa zero oraz minus a, jeżeli wartość pod wartością bezwzględną jest mniejsza od zera. Co to oznacza w praktyce? Ano oznacza coś takiego, że na przykład, jeśli mamy wartość bezwzględną z liczby cztery, no to wartość bezwzględna z liczby cztery, czwórka jest większa bądź równa od zera, równa się cztery. Z kolei tutaj, jeżeli mamy wartość bezwzględną z minus cztery, no to definiujemy sobie ją, że jeżeli a jest mniejsze od zera, to mamy minus a, czyli to jest minus minus cztery, dwa minusy dają nam plus, czyli to się równa cztery. Czyli jednym słowem, w dużym skrócie, wartość bezwzględna zawsze wyrzuca nam wartość dodatnią z liczby. Czyli wartość bezwzględna z pięciu to jest pięć, wartość bezwzględna z minus pięciu to jest również pięć. Ale po co w ogóle się to wprowadza? No bo czasami w matematyce nie potrzebujemy znaku wartości, którą liczymy, tylko interesuje nas tylko i wyłącznie wielkość liczbowa. Możemy sobie to zinterpretować przy pomocy osi liczbowej, czyli jak mamy na przykład liczbę zero i czwórka, i od zera i minus czwórka, to interesuje nas odległość od zera, czyli wartość bezwzględna z cztery w tym miejscu równa się cztery, ponieważ odległość czwórki od zera wynosi cztery, oraz wartość bezwzględna z minus cztery również równa się cztery, ponieważ odległość minus czwórki od zera wynosi cztery. No to rozwiążemy sobie teraz cztery proste przykłady. I mamy zero minus dwa i pół, to jest oczywiście minus dwa i pół wartość bezwzględna. A wiemy o tym oczywiście, że jeżeli mamy pod wartością bezwzględną liczbę ujemną, no to zmieniamy znak na przeciwny, czyli mamy minus minus dwa i pół, czyli to się równa dwa i pół. Tu z kolei co mamy? Mamy trzy minus pierwiastek z dwóch. Jak wychodziły nam ładne, całkowite liczby, no to faktycznie było łatwiej to zrobić. Ale jak mamy tutaj pierwiastek, no to troszkę trzeba się zastanowić. I teraz patrzymy sobie. Pierwiastek z dwóch jest liczbą większą czy mniejszą od trzech? No właśnie, jest liczbą mniejszą od trzech, bo wiemy o tym, że pierwiastek z dwóch na pewno będzie większy od pierwiastka z jeden, ale na pewno jest mniejszy od pierwiastka z czterech. Bo wiemy, że pierwiastek z czterech to jest dwa, a pierwiastek z jeden to jest jeden. Czyli jest to liczba na pewno mniejsza od trzech. Czyli jeżeli od trójki odejmujemy liczbę mniejszą od trzy, no to wynik będzie dodatni. To w takim układzie po zdjęciu wartości bezwzględnej wychodzi nam, że to jest trzy minus pierwiastek z dwóch.
No dobra, a co zrobić w takiej sytuacji? Mamy pierwiastek z dwóch minus trzy. No to w takim układzie widzimy, że pierwiastek z dwóch jest liczbą mniejszą od trzech, czyli wynik tego działania będzie mniejszy od zera. To skoro jest mniejszy od zera, to musimy zmienić znak na przeciwny. Czyli zapisujemy sobie, że to jest minus pierwiastek z dwóch minus trzy. No oczywiście minus przed nawiasem nam zmienia znaki na przeciwne i mamy wówczas minus pierwiastek z dwóch plus trzy, czyli to się równa trzy minus pierwiastek z dwóch. No i teraz mamy takie działanie, które no troszeczkę bardziej skomplikowane, ale niekoniecznie trudniejsze. Patrzymy sobie. Tu mamy jeden odjąć pierwiastek z dwóch, czyli ewidentnie widzimy, że wartość tego wyrażenia jest mniejsza od zera. No bo jak od jedynki odejmiemy pierwiastek z dwóch, pierwiastek z dwóch jest liczbą większą od jeden, czyli wynik będzie ujemny. Czyli zapisujemy sobie, że to jest minus jeden minus pierwiastek z dwóch. Dodać. I teraz patrzymy tutaj. Pierwiastek z trzech minus pierwiastek z dwóch jest oczywiście wartością dodatnią, ponieważ pierwiastek z trzech jest większy od pierwiastka z dwóch. Czyli jak od liczby większej odejmiemy mniejszą, mamy wartość dodatnią. No to zapisujemy sobie dodać pierwiastek z trzech minus pierwiastek z dwóch. Zdejmujemy sobie nawiasiki i mamy minus jeden, dodać pierwiastek z dwóch, dodać pierwiastek z trzech, minus pierwiastek z dwóch. To nam się redukuje i zostaje nam minus jeden plus pierwiastek z trzech. I takie zadanko mamy zrobione. No i to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o podstawowe wiadomości dotyczące wartości bezwzględnej. Oczywiście ona będzie nam się pojawiała jeszcze w innych działach matematyki, będzie się wprowadzało nowe wzory, nowe działania, ale wtedy powolutku będziemy sobie to wszystko ustalali i tłumaczyli. A póki co żegnam się z Wami, do zobaczenia i zapraszam do następnych filmów. Cześć!